Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś zabiorę Was między innymi do miejscowości Krupę, gdzie znajdują się ruiny zamku. Szacowana budowa zamku jest oceniana na rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi. Ale będą jeż-, będzie jeszcze jedna fajna ciekawostka, także dooglądajcie do końca, bo to będzie fajnie. Według mnie bynajmniej. Na razie pokażę Wam tak z daleka te ruiny. Nawet dosyć fajnie wyglądają. Są dosyć spore, zaraz podejdę bliżej. Przed ruinami jest staw taki, a tutaj są jeszcze takie mniejsze ruiny. Coś podobnego jak w Iłży, ale wydaje mi się, że chociaż niekoniecznie są większe. Także idę dalej, zobaczę z bliska je, pokażę Wam zaraz. No jesteśmy w pewnym sensie w środku. Tak wygląda to z, od wewnętrznej strony, że tak powiem. Tam jeszcze można dalej wejść, także tam pewnie jeszcze dalej sobie wejdę. To, to Wam pokażę. Tylko chciałem tak pokazać, jak to, że tak powiem, od środka wygląda. Nawet ciekawe. Dosyć spore są, powiem szczerze, te ruiny. Że warto tutaj przyjechać, polecam. Jeszcze Wam tu pokażę widok na zewnątrz. Właśnie wyglądam przez, że tak powiem, okno zamkowe i jest taki fajny staw zamkowy. Coś tu było napisane, może coś źle mi świta, że tu gdzieś wieprz przepływa obok zamku. Jest to bardzo możliwe. A z tej perspektywy tak to wygląda, jeszcze pokażę. Oczywiście jest jeszcze dół, że tak powiem, także na dół jeszcze sobie chyba zejdę. Zobaczę, jak to na dole wygląda. Idę dalej. Jeszcze tak pokażę na szybko od dołu. Jestem już na dole, jak wyglądają te ruiny. I sobie teraz wejdę. Taki wąski, wąskie przejście. I tam już praktycznie wychodzi się na zewnątrz. O, zobaczcie. Też jest jeszcze parę takich pomieszczeń. O, tu jeszcze pokażę Wam tę górę, gdzie byłem. I no tu to daleko się nie pójdzie. Jeszcze tutaj wyjdę na zewnątrz, tam gdzie wyglądaliśmy na ten staw zamkowy. O, tak to wygląda. Jestem przy drugiej części ruin, takiej malutkiej zamku w Krupem. Tu akurat nigdzie nie można wejść, jest mała. Jeszcze zajdę tylko z tej strony, pokażę Wam, jak ona wygląda z drugiej strony, bo mają jeszcze kawałeczek, że tak powiem, drugiej strony. O, o, już chwilę. O. Tak to wygląda od strony drugiej. Także no taki kawałek muru, okna. I teraz już będę, zaraz jeszcze pokażę widok na ten zamek z tej perspektywy, nawet jest dosyć ciekawy.
Już. O, tak wygląda właśnie zamek. Że pod słońce, także pewnie słabo będzie widać. Idę do następnego punktu wycieczki. Mam nadzieję, że będzie bardziej ciekawy. No i mam następną ciekawostkę, która znajduje się właśnie na Lubelszczyźnie. Nie wiem, czy wiecie, ale piramidy są nie tylko w Egipcie. Właśnie są również na Lubelszczyźnie. Jedna z nich, znaczy jedna, jedyna właściwie, znajduje się niedaleko miejscowości Krynica. Nawet szlak do niej prowadzi. Nie wiedziałem, że tak to będzie wyglądać, co jest dosyć zadowalające. Myślałem, że jakoś dziko drogą będzie się szło, tak jak na przykład na najwyższy szczyt Lubelszczyzny, ale jest tu szlak nawet oznaczony, żółty szlak i, i właśnie będę zaraz nim szedł. Taką właśnie drogą się idzie, także nie ma problemu z dojściem. Mam nadzieję chyba, że dalej coś się zmieni. Idę dalej. Zobaczcie, już ją tu widać zza drzew. Kurczę, szkoda, że z daleka nie będzie można zrobić, bo będzie... Może być lipne zdjęcie i film, ale no innego nie ma możliwości innej. Idę, podejdę bliżej troszeczkę. No i jestem już przy niej. Wyczytałem, że ma około trzydziestu metrów wysokości. Jest to grobowiec, ale kogo? Wiem, że w tysiąc sześćset, zaraz, w którym w tysiąc sześćset dwunastym albo jedenastym zostało to wybudowane. Tak jest to szacowane. Jest to budowla w środku lasu, ale dojście do niej zajmuje pięć do dziesięciu minut maksymalnie. Jeszcze przejdę z drugiej strony, zobaczę, czy tam jest coś ciekawego. Wracam już powoli w drugą stronę, czyli do samochodu. Tą samą drogą oczywiście. Z każdej strony była taka sama ta piramida, więc dlatego już nie kręciłem więcej filmów. Teraz jadę do następnego punktu. Także na razie idę. Jestem w drodze do ruin pałacu w Stryjowie. To się nazywa bodajże ta miejscowość. Właściwie wyjechałem dopiero z tej drogi, od tej piramidy i chciałem tylko pokazać. Zobaczcie, jakie piękne przestrzenie. Jest świetna przejrzystość powietrza. I naprawdę fajne widoki są. Bardzo ładne. Zobaczcie. Jadę dalej. Jestem przy bramie e, ruin pałacu w Stryjowie, tylko że to jeszcze trzeba kawałeczek do ruin dojść, także będę tą ścieżką szedł. I idzie się taką leśną ścieżką właśnie do tych ruin pałacu. Tylko chciałem pokazać, jak się idzie. Stamtąd przyszedłem. Pewnie kawałeczek trzeba będzie podejść, ale to już mam nadzieję, że zaraz będę na miejscu. Idę dalej. No i wydaje mi się, że jestem prawie na miejscu, tylko że chyba trzeba troszeczkę obejść te ruiny, bo zobaczcie, one są w jakichś krzakach. Być może z tamtej strony byłoby ich lepiej widać, że chyba obejdę boczkiem od tamtej strony, tam za drzewami.
No i jesteśmy przy ruinach pałacu w Stryjowie. Strasznie są zaniedbane. Spróbuję tam je kawałeczek obejść, żeby wam pokazać. Spróbuję wejść tutaj najpierw. Takie jest jakieś wejście. Nie wiem, czy to do piwnicy, czy gdzie to ono jest. Że wejdę sobie tutaj, zobaczę, co tu jest ciekawego. Jeśli coś w ogóle jest, może jakieś podpiwniczenie to jest bardziej. Zaraz zobaczymy. Mam buty terenowe. O, nie wiem, czy coś widać w ogóle. Ale przejdę sobie. Tam jest jakieś następne pomieszczenie. Aha, czyli tutaj właściwie nigdzie nie da się specjalnie pójść. Idę dalej. No i tak wygląda ten, właściwie te ruiny, bo to nie zamek od przodu. Zaraz wejdę jeszcze do środka, zobaczę, czy tam jest coś ciekawego. Jakieś fajne widoki. Idę dalej. Tak wyglądają pomieszczenia w zamku. Tu ja nie wchodzę, dlatego że jest duży dół, później żebym tu wskoczył, to już bym na pewno nie wyszedł. Ja jestem tak plus minus w środku. Jeszcze przejrzę tamten rejon, że tak powiem. Tam jest jeszcze jakieś takie jedno małe wejście. Tu jest z kolei drugie pomieszczenie, właściwie dwa pomieszczenia, które się jeszcze zachowały, ale to, mówię, to wszystko jest strasznie zrujnowane. Zobaczcie. On się podobno kiedyś palił prawdopodobnie. Dlatego to jest jeszcze po części wypalone, zobaczcie. Wypalone legary. O, zobaczcie, jest jeszcze taka kapliczka. Ona się nazywa kaplica krypta. Fajne takie ruiny są dosyć. Zobaczcie, pokażę jeszcze z bliska. O. I lecę na flaki do Rarytasa, do Piask. Najlepsze flaki w Polsce. I dojechałem. Jestem przed restauracją Rarytas, jak widać. Zaraz wchodzę do środka, tam jest kolejka, z kolei bardzo duża, ale tam jest kolejka po lody Rarytas. Zobaczycie, w jakim stylu fajnym jest to urządzone. Idę. Zobaczcie, są już moje flaczki. Są pyszne, bo już kosztowałem je. Zobaczcie wystrój restauracji. Troszeczkę jest w stylu, w stylu takim trochę komunistycznym, że tak powiem, P R L-owskim. Tak fajnie to wygląda nawet. No i cóż, tutaj kończę moją wycieczkę. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Do następnego, cześć.